Cześć Marcin, co dzisiaj ciekawego?
Cześć, słuchaj, mamy tutaj dzisiaj Skodę Rapid, silniczek 1.2 TSI, czyli wtrysk bezpośredni, instalacja gazowa BRC Sequent Maestro. Pokażmy chociaż szybko parę komponentów. Tu mamy wtryskiwacze, tu mamy reduktor, to jest filtr fazy lotnej, bo filtr fazy ciekłej jest w reduktorze. Tu mamy komputerek, złącze diagnostyczne i bezpiecznik w tym oto miejscu. Warto dodać, że samochód na dzień dzisiejszy będzie oszczędzał około 22 tysięcy złotych na 100 tysięcy kilometrów, więc to nie jest mało, tak? Do tego warto powiedzieć, że koszt takiej instalacji to jest 7300 na dzień dzisiejszy i zwrot następuje po około 3000 kilometrów, czyli no opłacalna inwestycja. Może przejdźmy teraz do środka, pokażemy coś w środku. Przełącznik znajduje się w tym miejscu. Klient sobie życzył mieć przełącznik na widoku, także spełniliśmy to życzenie. Teraz przejdźmy do bagażnika, który jest kolosalnych rozmiarów, jak na tą klasę samochodu. Zmieścił się tutaj zbiorniczek 56 litrów i żeby było śmieszniej, to jeszcze narzędzia wchodzą normalnie. Fajnie Skoda wymyśliła. Warto też powiedzieć, że taki zbiorniczek starcza na około 500 km przy spalaniu około 8 litrów gazu, więc jest to dosyć fajny zasięg.
No sporo, co?
A co do wlewu, mamy wlew dokręcany, niestety no, pełny możemy zrobić, ale to tutaj się niestety nie zmieści. Także nie pozostaje nic innego, tylko zaprosić do Energy Gaz Polska na serwis waszego samochodu, jak i na montaż instalacji gazowych.